Jakie witaminy są w ziemniakach? Czy ziemniaki są zdrowe? Przez bardzo długi czas ziemniaki były traktowane jako coś niezdrowego, coś, co nie powinniśmy stosować, czyli jeść w zbyt dużych ilościach. Taki pokarm, który najlepiej gdyby nie znajdował się w ogóle na naszych talerzach, jako coś bezwartościowego, niefajnego, coś, co w ogóle powinniśmy omijać. Ale z biegiem czasu, kiedy przyjrzano się tym ziemniakom, okazało się, że ziemniaki to całkiem fajne źródło wielu substancji, których nasz organizm potrzebuje i po prostu coś, co w sposób bardzo fajny jest w stanie nam dostarczyć energii. Po pierwsze, ziemniaki to coś łatwo przyswajalnego, a właściwie te substancje w nich zawarte są łatwo przyswajalne. Do tego ziemniaki są lekkostrawne i bardzo sycące. I co ciekawe, mają mało kalorii. 70-85 kilokalorii na 100 gram, czyli średnio 5 razy mniej niż na przykład kasza czy ryż. Ziemniaki zawierają też sporo witaminy C. I to właśnie ziemniaki są bardzo często głównym źródłem witaminy C w naszych dietach. Nie cytrusy, nie owoce czy inne rodzaje pożywienia, tylko te proste, normalne ziemniaki dostarczają nam odpowiednich ilości witaminy C. Poza witaminą C zawierają inne witaminy, takie jak witamina A, B1, B2, B3, B6, choć tych witamin już jest troszkę mniej. Ziemniaki zawierają tych witamin mniejsze ilości. Ale ponieważ tych ziemniaków całkiem sporo zjadamy, to są one jednak dosyć cennym źródłem dla tych witamin. Poza tym zawierają dużo magnezu i potasu. A to są kolejne substancje, które potrzebujemy, których nasz organizm całkiem sporo potrzebuje. Oglądając niektóre reklamy może się wydawać, że chyba wszyscy cierpimy na zbyt małą ilość magnezu, potasu, witaminy C w naszej diecie, dostarczamy go zbyt mało, więc ziemniaki są tutaj naprawdę świetnym rozwiązaniem. I naprawdę magnez i potas też bardzo często są w większości dostarczane z tych ziemniaków. Poza nimi, ale w mniejszych ilościach dostarczają ziemniaki też jodu, cynku, fosforu, miedzi i kilku innych rzeczy. Więc te demonizowane kiedyś ziemniaki to całkiem fajny, pozytywny wkład w to zaspokojenie naszego zapotrzebowania na witaminy, makroskładniki i składniki mineralne, których potrzebuje nasz organizm. Do tego błonnik pokarmowy, troszkę białka i widzimy już, że obraz ziemniaków jest troszkę inny od tego, co było kiedyś. Pamiętajmy tylko, że problem kiedyś, dzisiaj nie leży w samych ziemniakach, tylko że te ziemniaki często były albo jedzone w zbyt dużych ilościach, albo też ziemniaki były jedzone z czymś, co Niestety albo zwiększało kaloryczność, albo też powodowało, że jemy coś niezbyt fajnego. Czyli na przykład jakieś tłuste sosy, dużo soli, bardzo dużo pieczonych rzeczy, dużo niezdrowych olei i właśnie to powodowało, że te ziemniaki nie były zbyt fajnym i pozytywnym wyborem. Więc ziemniaki to coś bardzo fajnego, bardzo pozytywnego i bardzo głośny pies u sąsiada, jak słyszycie chyba. Wracając do ziemniaków, warto, żeby ziemniaki były jednym z tych podstawowych elementów naszej diety, ponieważ po prostu poza tym, że są smaczne, możemy je przygotować na naprawdę wiele sposobów, to dostarczają nam fajnych substancji. Oczywiście nie opierajmy całej naszej diety na ziemniakach, tylko pamiętajmy, że one stanowią jeden z tych bardzo fajnych elementów naszej diety. I wcale nie powinniśmy rezygnować z ziemniaków na rzecz czegoś innego. Zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, wrzuć na swoje media społecznościowe, tak żeby ten materiał, czy też inne materiały dotarły jak najszerzej. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.